Gościem moim dzisiaj jest Maciej Hojda, obecnie mieszka w Wielkiej Brytanii, a pochodzi z Krakowa. Maciek, powiedz w ogóle, gdzie pracujesz, czym się zajmujesz?
Witam serdecznie. Mieszkam w Birmingham obecnie, tak, pochodzę z Krakowa. Czym się zajmuję? Zajmuję się kilkoma rzeczami tak naprawdę. Własną działalnością, mam firmę transportową i zajmuję się też marketingiem sieciowym, także mam takie dwie działalności równoległe, aczkolwiek sercem bardziej jestem związany z marketingiem sieciowym, dlatego że tutaj no, mam pełnię szczęścia <laughs> w tej dziedzinie. Jeszcze nie mam aż tak wysokich dochodów, jakbym pragnął, więc prowadzę tą działalność gospodarczą drugą. Myślę, że to niedługo już się zmieni, że zostanę tylko przy swojej pasji, będę robił to, co najbardziej lubię.
A powiedz w ogóle o obecnej sytuacji teraz w Anglii.
Mhm.
Jaka jest obostrzenia?
Powiem tak szczerze, nie widać tego tak bardzo na ulicy. Oczywiście są osoby, które są restrykcyjne, wiele się mówi o szczepionkach, są zwolennicy i przeciwnicy, jak wszędzie chyba na świecie. Jednak no, ja osobiście nie odczuwam takiej presji <clears throat> wielkiej, jak było to na początku, bo jednak jak wystartowała te obostrzenia, trzeba było nosić te maseczki, to jeden na drugiego tak patrzył, no dziwnie, zwłaszcza na te osoby, które nie miały tych maseczek, do sklepów nie chcieli wpuszczać, ale to nie trwało długo. Tak ogólnie nie odczuwa się tego tak na tą chwilę bardzo, przynajmniej ja nie odczuwam tego.
No a jak u was z tymi szczepieniami, z tymi paszportami covidowymi?
Na razie jest cisza, na razie jest cisza. Też tak ucichło z tymi szczepieniami, też tak jakoś nie jest nagłaśniane ostatnio zbyt wiele. Wręcz przeciwnie, wiele artykułów pojawia się w gazetach, że osoby umierają po szczepionkach. Nawet kiedyś była taki kontrowersyjny artykuł w telewizji, gdzie nawet prezenterka się powstrzymała, bo nie wierzyła w to, co czyta. No, dotyczyło to właśnie statystyk, ile osób po wzięciu szczepionki miało problemy i ile osób zmarło <clears throat> po tych szczepionkach. Także od tamtej pory to jakoś też nie ma takiego nacisku jakiegoś wielkiego. Oprócz, no zależy w jakim towarzystwie się rozmawia, bo jeżeli trafi się do takich powiedzmy typowo angielskiej rodziny, no to tam no powiedzmy na osoby, które nie przyjmują szczepionki, patrzą bardzo sceptycznie.
No a powiedz, jak u was z tym Brexitem tam jest?
To znaczy, <clears throat> jeżeli chodzi o to różne aspekty można by poruszyć, bo w niektórych się poprawiło, w niektórych się pogorszyło. Co ja odczuwam na przykład z mojej perspektywy, co jest na minus po tym, jak Anglia opuściła, czy Wielka Brytania opuściła Unię Europejską, to jest zwiększone restrykcje przy przewożeniu towarów między Unią a Wielką Brytanią, więc to jest takie utrudnienie. Nawet dzisiaj miałem taką sytuację, że paczki, czekam na paczki, miały dotrzeć, dostałem maila, że potrzebuję przesłać jeszcze fakturę, bo oni potrzebują sprawdzić, czy VAT, czy cło jest dobrze naliczone. Tak, tego przedtem nie było, więc pod tym względem troszkę można poczuć dyskomfort. Natomiast w innych aspektach życia, no nie jestem ekspertem we wszystkim, <laughs> tak, z tego co obserwuję z moich powiedzmy spostrzeżeń, to jeszcze dużej różnicy nie widać. Zobaczymy, poczekamy, jak to będzie. Wiem, że nagłaśniają, że brakuje w sklepach różnych artykułów, że kierowców brakuje, że paliwa brakuje. Powiem z mojego doświadczenia, z moich informacji, które zdobywam wśród swoich znajomych. Mieszkam tu 15 lat, więc znam dużo osób. Też pracowałem jako kierowca kiedyś ciężarówki, więc w tym środowisku te znajomości mi pozostały i moi koledzy, którzy akurat wożą paliwo, mówili, że wozili po pół cysterny i może dlatego brakowało paliwa, a nie dlatego, że ogólnie jakiś inny powód był. Też znajomy pracujący na stacji mówił, że było paliwo, tylko nie pozwolili stacji sprzedawać. Ktoś tam, nie wiadomo kto, to sieciowa duża stacja, więc no nie wiem, czy to są teorie spiskowe, czy to jest prawda. No gdzieś prawda leży po środku, także do końca nie wiemy, jaki był powód tego braku paliwa. Jeżeli chodzi o półki sklepowe, to ja się z tym nie spotkałem, żeby tu brakowało. Oprócz tego szału z papierem toaletowym prawie 2 lata temu. To taki szał, to wszyscy chyba wiedzą i to ogarnęło całą kulę ziemską.
No a powiedz, chciałbyś kiedyś jeszcze wrócić do Polski, do Krakowa na stałe?
Powiem, być może tak, być może tak. Miałem takie etapy tutaj żyjąc w Anglii. Na początku <clears throat> wydawało mi się, że ja tu zostanę na zawsze, że ja tu chcę mieszkać już do końca swoich dni, do starości. Jednak z biegiem czasu zaczęło mi się to zmieniać i w pewnym momencie pomyślałem, czy już dojrzałem może do tej decyzji, że przyjdzie taki moment, że ja stąd wyjadę. Nie wiem, czy to akurat będzie Polska, czy może inny kraj, bo podoba mi się Portugalia i to jest moje marzenie, żeby tam mieszkać, więc może zanim już na taką starość wrócę do Krakowa, to może jeszcze pomieszkam kilka, kilkanaście lat w Portugalii. Oczywiście to są moje plany, a jego plany są nad moimi planami, więc no nie wiadomo, jak będzie do końca, ale no taki ja mam ułożony swój grafik na przyszłość. <clears throat>
No bo widziałam, Maciej, że tam jakieś produkty sprzedajesz też, nie? Zajmujesz się.
Tak, promuję produkty firmy węgierskiej. Zaczęło się tak, można powiedzieć, niewinnie, dlatego że miałem problemy z zębami, z paradentozą i dentystka powiedziała mi, że po prostu wszystkie zęby stracę w ciągu kilku miesięcy. Oczywiście zrozpaczony pytałem, co można zrobić. No, udzieliła mi jednoznacznej odpowiedzi, nic się nie da zrobić. Po prostu nic się nie da zrobić. Więc łut szczęścia, trafiłem na produkty właśnie firmy Lavylites. Zacząłem stosować, mnie pomogły, mojej żonie pomogły na coś tam innego, moim dzieciom pomogły jeszcze na coś innego. No i tak zaczęliśmy się zajmować promocją, ale jeszcze na początku to nie był etap z myślą o zarabianiu pieniędzy i życia z tego marketingu. Jednak no, po prostu znajomi mieli dolegliwości, polecaliśmy im. Firma zaczęła wypłacać fajne pieniądze <clears throat> za polecenie, więc no, zacząłem to robić już tak troszkę bardziej poważnie. No i coraz bardziej się angażuję w tym temacie. Także polecam produkty, fajne produkty, które pomogły mnie, pomogły wielu ludziom, więc mam czyste sumienie, nikogo nie naciągam, wiem, że działają dobrze, <clears throat> więc tak jak powiedziałem na początku, to jest coś, co daje mi pełnię, dlatego że mogę mieć i czas, i pieniądze, i pomagać innym, i pomagać sobie, i jeszcze rozwijać się osobiście. Także no, tu znalazłem to, czego szukałem chyba całe życie, jeżeli chodzi o sferę zawodową oczywiście.
A możesz powiedzieć, jakie to są produkty, na co?
To są produkty bioinformacyjne, jest to całkowicie nowa technologia, która Została opatentowana już jakiś czas temu i te produkty były na początku sprzedawane w Budapeszcie przez sklepik. Jednak no, właściciel zapragnął, żeby to obiegło cały świat i no, zaczął rozwijać tą firmę. To są różne i soki mamy, i mamy kremy, i suplementy, czyli bioinformacje z roślin i minerałów można umieścić we wszystkim w zasadzie, co człowiek konsumuje w jakiejkolwiek formie, czy zewnętrznej, czy wewnętrznej. No i zadaniem tych produktów jest pobudzenie naszego organizmu do samoregeneracji. Czyli właśnie jak miałem problem z dziąsłami, krwawiły mi, to używając sprayu jednego z tych produktów najpierw przestały krwawić dziąsła, później zaczęły się regenerować. Moim znajomym pomogło to na serce, innym pomogło na wrzody, komuś tam pomogło bliznę usunąć ze skóry, ktoś ma bielactwo, też mu zaczęło pomagać. Także te produkty to nie są leki, <clears throat> jest to właśnie informacja wzięta z natury, umieszczona w różnych produktach i można ją stosować bezpiecznie. <clears throat> W zasadzie każdy od noworodka po starca, tak, czy no, <laughs> w zasadzie każdy może to stosować. Tak samo bardzo dobrze sprawdzają się u zwierząt, więc no, coś bardzo fajnego, ciekawego i innego niż do tej pory znamy. Póki co nie ma podobnych produktów na rynku, nie ma konkurencji, więc to też taki jest fajny bodziec do działania, żeby rozpromować to na cały świat.
A tak poza tym, co jeszcze robisz?
Prowadzę firmę kurierską, taką małą, rozwozimy przesyłki po całej Anglii. W zasadzie te rzeczy, które nie biorą firmy typu DHL czy UPS, te duże firmy, które no, nie mieszczą się w standardach jako przesyłka do tych dużych firm, no to tym się zajmujemy. Czy jakieś takie większe meble, części samochodowe, rowery, sprzęt sportowy. W zasadzie to, co właśnie jest ponadgabarytowe dla innych firm.
A tak mówisz, chciałbyś na święta przyjechać do rodziny?
To znaczy ja tu mam <laughs> rodzinę, i tutaj przyzwyczaiłem się już spędzać święta w Anglii. Brakuje mi tylko jednej rzeczy, tego śniegu. Śniegu i dreptania, jak jest mróz po tym właśnie skrzypiącym śniegu. To jest to, czego mi brakuje w święta. No poza tym tutaj jako społeczność polska no, spotykamy się w licznym gronie i w zasadzie niczego nam nie brakuje tego, co jest w Polsce, oprócz właśnie tej może atmosfery takiej typowo polskiej w ten czas.
A to ty mieszkasz w dzielnicy polskiej, tak?
Proszę?
W dzielnicy polskiej.
To znaczy, tu Polacy są wszędzie, także nie ma typowo polskiej dzielnicy. W niektórych dzielnicach jest więcej Polaków, w niektórych jest mniej. A akurat tu, gdzie ja mieszkam, to jest tak mieszanie. Nie ma zbytnio dużo, ale też słychać ten język polski, jak się chodzi po ulicy. Jednak no, mieszkamy na tyle blisko siebie pomiędzy swoimi znajomymi, że w każdej chwili możemy się przemieścić i spotkać w ciągu pół godziny gdzieś tam na kawie, czy nawet zorganizować wspólną wigilię. I pamiętam tą pierwszą wigilię w Anglii, to była dla mnie, będę ją pamiętał zapewne chyba do ostatnich dni, bo była bardzo ciekawa. Tak, nie mieliśmy nic, po prostu nic. Na jednym woku zrobiliśmy całą wigilię. I były pierogi, i był bigos, i karp, i żurek, i jeszcze coś tam było. I
No a możesz powiedzieć, jak taka typowa angielska Wigilia wygląda?
typowa angielska jest no, troszkę inaczej. Po pierwsze tak, <clears throat> prezenty oni otwierają, to znaczy tak, u nas Wigilia, czyli u nich Christmas Eve, 24, to nie jest dzień, który oni świętują. Oni świętują na drugi dzień, czyli 25. Najpierw otwierają prezenty, później jedzą śniadanie, no i indyk, brązowy indyk, to jest ich takie jak główne danie, jak u nas karp. Oczywiście nie wszystkie rodziny stosują czy preferują karpia, tak samo pewnie nie wszyscy brązowego indyka, ale oni właśnie mają taki zwyczaj. A co mnie zszokowało, to drugi dzień świąt spędzają w sklepach. <clears throat> To się nazywa Boxing Day, 26. I niby są przeceny na wszystkie produkty, po prostu szaleństwo. Raz byłem na tym Boxing Day, po 3 godzinach stwierdziłem, że już nigdy więcej nie pójdę, ponieważ no to było niesamowite tłumy. Jak się okazuje, te ceny wcale nie takie niskie. No ale taki zwyczaj mają. No tak, co kraj to obyczaj, jak to mówią. Lepiej spędzić to z rodziną, czy na spacerze, czy gdziekolwiek indziej, niż pchać się do centrum miast.
No tak, to prawda, bo ja widziałam, że ty tam mieszkasz w Brickman, gdzieś przeszło, no milionowe miasto to jest.
Tak, Birmingham jest to drugim pod względem wielkości miasto w Wielkiej Brytanii.
Takie typowo przemysłowe, może trochę się coś zmienia. Byłem w wielkim szoku, kiedy pierwszy raz zobaczyłem to miasto i Anglię. Przyleciałem tutaj właśnie 15 lat temu. Wyobrażałem sobie, że Anglia to jest taki no, bardzo estetyczny, elegancki kraj. Jadąc z lotniska do centrum, dostałem instrukcję, jak dostać się tam, gdzie miałem mieszkać. Skorzystałem z komunikacji miejskiej. Jadąc tym autobusem, patrzyłem na te budynki i tak sobie myślałem, o to mijamy teraz chyba najgorszą dzielnicę tutaj w Birmingham. Za chwilę jedziemy, tu się nic nie zmienia. Dopiero co takiego fajnego zobaczyłem to samo centrum, to jest tak zwany Burling, <clears throat> takie centrum handlowe, bardzo fajnie zrobione, bardzo nowoczesne. No to ono zrobiło na mnie wrażenie takie pozytywne. Reszta byłem zdegustowany totalnie. W pewnym momencie nawet sobie pomyślałem, co ja tu robię. Mieszkałem w tak pięknym mieście jak Kraków, wychowałem się tam, urodziłem i spędziłem tyle czasu i teraz przyjechałem do jakiejś dziury totalnej. No, nie były to wrażenia dobre.
A powiedz, jak u was z tolerancją, bo mówią, że teraz po tym Brexicie tak mniej.
To znaczy tolerancja Anglików do Polaków.
Tak.
To znaczy, ja bym podzielił, może to, proszę to potraktować po prostu jako moje spostrzeżenia, to wcale nie musi się odbijać, że tak jest naprawdę i każdy ma prawo widzieć swoimi oczami pewne rzeczy. Ja bym podzielił Anglików tak jakby na te starsze pokolenie, powiedzmy na ten czas, no to 60 plus i to młodsze. Ludzie, którzy starsi, którzy jeszcze gdzieś tam ich ojcowie, czy może oni znali tych polskich weteranów, którzy tutaj walczyli w obronie Wielkiej Brytanii, to bardzo szanują nas, bardzo lubią Polaków i z nimi naprawdę można porozmawiać na wszystkie tematy, czuć takie ciepło. Natomiast ci młodsi, oni chyba sami siebie nie lubią, przez co nie lubią nikogo. I może teraz, przez to, że jest ten Brexit, w niektórych, może sporadycznych przypadkach to się tak uwidoczniło jeszcze bardziej, aczkolwiek no, ja tego też tak nie odczuwam zbytnio.
No tak.
Mam wyrobione swoje zdanie, że oni są, to jest naród, który jest jakby dwulicowy. Nawet moja córka kiedyś Przyszła ze szkoły i pytała się, dlaczego, tato, dlaczego oni są two faces? Ja mówię, no taki naród, no, co ja ci mogę poradzić? No, każdy naród ma, każda kultura ma swoje plusy i swoje minusy, nie ma idealnych ludzi. No oni mają właśnie ten taki mankament, że na co dzień czy z pozoru są uśmiechnięci i mili, a czasami to drugie oblicze wychodzi na jaw. Także.
Ja myślę dzisiaj, Maciej, że to już tak wszędzie jest i w Polsce też już nie ma tak tolerancji i więzi. A u was jak tam z więziami rodzinnymi w Anglii?
To znaczy, jeżeli chodzi o społeczność polską, pytasz, czy angielską?
O angielską.
To znaczy Anglicy mają, tam nie ma zbytnio takiej więzi, tak jak my jesteśmy przyzwyczajeni do tego. Tam urodziny czy jakieś takie rodzinne święta obchodzą w restauracjach. Starsi ludzie, jeżeli tylko jest możliwość, no to zostają pod opieką albo państwa, albo jakimś domu starców. Ten kontakt jest taki sporadyczny tych dzieci ze starszymi osobami, z tego co ja zauważyłem, zapewne jest i podobnie w niektórych rodzinach jak w Polsce i pewnie w drugą skrajność też byśmy coś znaleźli. Ale ogólnie dzieci, kiedy kończą szkołę, już stają się samodzielne. <clears throat> No, tak tu jest stworzony ten system, że dostają te kredyty najpierw na naukę, później właśnie na dom czy na swoje mieszkanie i tak sobie działają. Raczej nie spotyka się, żeby Anglicy mieszkali tak jak my Polacy, nieraz po kilka rodzin w jeden dom się wynajmuje, bo jest taniej. Oczywiście już z biegiem czasu to każdy idzie na swoje, ale tak się zaczyna przynajmniej. A tutaj, jeżeli chodzi o Polskę, Polaków, no to można powiedzieć, te tradycje staramy się kultywować cały czas. Mamy polski klub tutaj w Birmingham. Właśnie w ostatnią niedzielę był Dzień Niepodległości, świętowaliśmy, było fajnie, były stroje regionalne z Polski, było jedzenie polskie. No, utrzymujemy tą polskość, na ile się da w tym polskim klubie, więc jeżeli ktoś jeszcze nie był, a mieszka gdzieś tutaj w rejonie, to zapraszam. <clears throat> Bardzo fajnie można spędzić czas z rodziną, zwłaszcza w niedzielę czy w sobotę są koncerty, kabarety. Zależy, co w danym momencie jest zorganizowane.
No to nic, Macieju, dziękuję Ci za zaproszenie, że przyjąłeś zaproszenie. Dziękuję.
Dziękuję, Bogusia. Dziękuję.